W głowie masz bałagan, dalej, dalej nieposprzątane, tak pomimo zmagań. Dalej, dalej mało siebie dajesz, porządek na początek. I niech tak zostanie. Stara zasada, pasja to rozwiązanie, a ten sequel to nawiązanie. Ty filar jak drzewo, co próbuje dotknąć niebo. Nie usycha i wiem to, tak mocno zszyty z czystą glebą. Wciąż rozwijam się prężnie, rosnę jak te gałęzie. Rośnie tak doświadczenie, byczku trzymam się nieźle. Bez zbędnych streszczeń, po co ta gadka? Od serca wersy, dla uszu to gratka. To swoim zawzięciem otwieram furtkę. Ty zostań, posprzątasz po sobie ten burdel. Nie ma słów, co to opiszą, nie ma takich dźwięków. Czasem obcuję z ciszą, wyzbywam się lęków. Chcę sobą być ciałem, nareszcie jestem. Udowodnię czynem i słowem i gestem. Masz jakieś obiekcje, a może pretensje? Nie wiesz kim być, wybierz jedną wersję. Mnie prowadzi serce i zdrowy rozsądek. Z ręką na pulsie utrzymać porządek. W głowie masz bałagan, dalej, dalej nieposprzątane, tak pomimo zmagań. Dalej, dalej mało siebie dajesz, porządek na początek. I niech tak zostanie. Stara zasada, pasja to rozwiązanie, a ten sequel to nawiązanie. W głowie masz bałagan, dalej, dalej nieposprzątane, tak pomimo zmagań. Dalej, dalej mało siebie dajesz, porządek na początek. I niech tak zostanie. Stara zasada, pasja to rozwiązanie, a ten sequel to nawiązanie.